Siemanko, a dzisiaj zrobimy głosowanie alfabetu skinów z Fortnite. Napiszcie w komentarzu, czy wam to się spodoba, takie quizy, czy raczej wolicie gierki. No i też możecie napisać, jaki według was skin na daną literę jest najlepszy lub w ogóle wasz ulubiony skin. I oczywiście pamiętajcie o łapce w górę, to mówię przed filmem, i subskrypcji na moim kanale, bardzo mi to pomaga i dobijamy 1000 subów. A więc zaczynamy ze skinem na literę A. I tutaj wybieram moje ulubione skiny, który mi się najbardziej podoba z nich. I według mnie najlepszym tutaj skinem jest Aura. Zobaczymy, jak głosowali ludzie. Tak, ludzie najwięcej głosowali na Aurę. Na Ark jest też dużo głosów. Nie spodziewałem się. Abstract 15%, trzecie miejsce i dalej na przykład AIM jest, potem Archetyp. Zarachne. I najlepszy skin na literę B. I tutaj mam tego skina. Tego miałem kupować, gdyby nie tenisistka, że mam. Ten mi się podoba, nawet spoko jest. Beef Boss naprawdę lubię. Lubię takie śmieszne skiny. Bolt jest nawet ok. Ale moim ulubionym skinem jest zdecydowanie Bunny Brawler. I 24% głosów. Ale jednak na Bolta większość osób zagłosowała. No, ciekawe, ciekawe. I na Beef Bossa też 24%, tyle co na Bunny Brawlera. A Beef Boss też jest spoko. Fajny skinek. Najlepszy skin na literę C teraz. Kalisto to w ogóle nie wiem, chyba nie grałem tym, nie wiem, nie widziałem go w sklepie. Co? Co to jest za skin? Pierwszy raz go chyba widzę. Chromium, no to taki średni, słaby dosyć w sumie. Cloaked Show. Nie, nie podoba mi się. Crackshot, czy tam Crackshot, słaby dosyć. Calamity w sumie jest nawet dobra i Carbit, taki średni, ale tutaj chyba najlepszym skinem jest właśnie Calamity. Według mnie, bo ma też inne style. Też nie patrzcie tylko na to, bo ma też inne style Calamity. I Cloak Show tutaj drugie miejsce, Calamity pierwsze miejsce. No i tak to się prezentuje. Najlepszy skin na literę D to DJ, Dazzle, Drift, Demi, Doggo, Dream. I ja bym tutaj postawił na mojego naprawdę skina, którego bardzo lubię, Doggo. Ale tutaj wygrał Dream, czyli ten skin z tego eventu. Drugi był Drift, naprawdę. Jak ludzie mogli głosować na Drifta? Jeszcze to jest polski quiz, nie? Demi, kolejne miejsce i dopiero czwarte nasz piesek. Ale DJ, też lubię DJ-a w sumie, czasem chcę nim pograć, ale rzadko gram różnymi takimi skinami. Najlepszy skin na literę E. I teraz tutaj naprawdę nie ma zbytnio fajnego skina, ale chyba zagłosuję na Endzone. Tak.
Te skiny naprawdę mi się nie podobają zbytnio. A ten Enzo może być. Ale Ether, na Ether najwięcej głosów, potem Ember, Eon. No tak średnio. No i tutaj oczywiście na F to wiadomo, że ryba, mój ulubiony skinek. Ile głosów na Flytrapa? 3% głosów na Flytrapa w ogóle. Fate ma remis z rybą, ale nasza ryba ma więcej głosów, jak widzicie. Odrobinkę, o 9. Najlepszy skin na literę G. Na literę G chyba Ginger Gunner. Tak, mi się najbardziej ten skin podoba. Jest na niego 20% głosów, a najwięcej głosów jest na 20, bo aż 25% na Guide Up, czyli na tego Bambika na lamie. <laughs> Ale tym skinem w ogóle ludzie przecież nie grają. Nie wiem, jak mogli na niego głosować. Najlepszy skin na literę H. I tutaj też nie ma zbytnio dobrych skinów. Według mnie. Ale chyba hybryda, bo ma ciekawe style i mi się hybryda nawet podoba. 20% na hybrydę jest. Na Heim najwięcej, 23%. Najlepszy skin na literę I. I konik oczywiście. 44%, aż prawie połowa. Instynkt mało procent, bo tylko 6, znaczy. Ice Queen 16%. Najlepszy skin na literę J. I tak, ten skin naprawdę mi się mega podoba. Za 1200 on chyba jest i naprawdę on robi na mnie wielkie wrażenie, bo jest zarąbistym skinem. Ale Jack Garden także jest zarąbisty, bo go mam. I ogólnie mi się podoba. No i John Wick tak średnio, Jagger tak średnio, Juke tak średnio i Jungle Scout to taki typowy tryhardowy skin, który nie podoba mi się zbyt bardzo. No i chyba zagłosuję na Jump Shota, bo w sumie nie grałem tym skinem, a mi się mega podoba i chciałbym go mieć. I właśnie, no nie wiem, który według mnie jest lepszy, ale chyba Jump Shot. Jump Shot ma tylko 11%, spójrzcie na to. Jakim cudem. John Wick ma 39. Co? Jak to? Jakieś zepsute jest chyba. Zobaczmy teraz skiny na literę K. Jest ich tylko 4. Jest tutaj Kid Bash. <laughs> Co to w ogóle jest? Jest Kuno, Kenji, a więc z tego samego jakby chyba motywu. To się, nie, z tego samego zestawu. Krampus. No i Kuno jest najlepszym skinem według mnie. 55% w ogóle na Kuno. Najlepszy skin na literę L. Na pewno nie to coś. To coś albo to coś. Ale Lynx, bo ma więcej styli. Jednak do wyboru. Najlepszy skin na literę M. <laughs> Monster Merman jest śmieszny w ogóle. Maymar albo Malais, albo Malkor. Nie, Malkor nie. Muszę też nie, raczej Maki Master nie. Czyli Maven albo Malais, tak jak myślałem. I chyba tutaj będzie Maven.
Na Maven 28% głosów, na Malaj 29%, o 11 głosów więcej. Najlepszy skin na literę N tym razem. I według mnie jest to Nogops. To mi się nawet... Nie no. Kurde. Ten skin jest taki fajny, ale nie grałbym z nim za często, a Nogops zdecydowanie częściej bym chyba grał. Więc tak, 36% głosów w ogóle na Nogops. Najlepszy skin na literę O tym razem. I według mnie najlepszym skinem tutaj jest Omega? Chyba Omega. Tak, Omega. 35% w ogóle na Omegę, więc najwięcej. Na Onezi też jest dużo głosów, 30%. Najlepszy skin na P. Prodigy mam go i tak słabo, słabo. Prisoner jest taki średni też. Kaktus nawet spoko jest. No ale pastel tutaj najlepsze, nie ma co się oszukiwać. 40%, 24% na tutaj tego. <laughs> Nie pamiętam jego nazwy po polsku. Najlepszy skin na literę R tym razem. I chyba to będzie Rosa. Naprawdę Rosa mi się spodoba. Jest spoko skinem. Naprawdę nie ten. Tego skina nienawidzę. To jest jeden z najgorszych skinów w tej grze. Rosa. I Rosa ma 15%, a prowadzi Ragnarok, co? Najwięcej osób na Ragnaroka, naprawdę? Drugie miejsce na Rok, naprawdę nie. Nie wierzę w ludzi. <laughs> Trochę beka. Trochę beka. Najlepszy skin na S. I tutaj według mnie najlepszym skinem jest Sunbird. 37%, tak, najwięcej osób na nią zagłosowało. Najlepszy skin na literę T. Triceratops. Chyba najlepszy. Tak, Triceratops. 20%. Co? 40% osób zagłosowało na tą babkę. Serio? Wolę ją niż Triceratops. Ja, mi się tam podoba ten dinozaur. Najlepszy skin na literę V. Chyba Valor z skinów. Visitor jest nawet spoko, ale Valor better. 32% na Valor. Velocity też dużo głosów miała. Najlepszy skin na literę W. I ja bym tutaj postawił na dziką kartę. Lubię takie skiny. 30%. 24% na White, naprawdę? Ludzie wolą Wild od tego Wondera i Whiplasha. Naprawdę? I tutaj tylko dwa skiny i to jest już ostatnia litera, czyli Zenith i Zoe. <laughs> Dwa dosyć słabe skiny według mnie, ale ja tutaj postawię na Zoe, bo naprawdę Zenithem nie lubię grać totalnie.
No i Zoe tutaj 64% głosów i Zenit 36%, a więc to by było już na tyle z tego quizu. Napiszcie, pamiętajcie w komentarzu, czy podobają wam się takie odcinki, czy mogą być na kanale. I pamiętajcie łapce w górę i subie z dzwoneczkiem. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemka.